Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z trzeciej niedzieli Wielkiego Postu w roku C. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myśl-, myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Moi drodzy, mamy tutaj Ewangelię o nawracaniu się. Pamiętamy główne przesłanie Pana Jezusa zaraz na początku, tak? Czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przyjmijcie moją nowinę, moją nowinę, dobrą nowinę, Ewangelię o Królestwie Bożym. Ym, wróćcie do Boga właśnie w ten sposób, yy, przyjmując moją naukę, żyjąc moim słowem, odpowiadając na moje słowo. I de facto właśnie o takie nawrócenie też Chrystusowi chodzi i pokazuje nam pewne, pewne elementy tego nawrócenia, czy aspekty. Najpierw mamy sytuację, moi drodzy, kiedy Jezus jest w Galilei prawdopodobnie i wracają nam pielgrzymi z Galilei, którzy byli w Jerozolimie i usłyszeli o tym, że Piłat y, zabił jakichś Żydów w świątyni, którzy składali ofiary, tak? Więc jeszcze do tego zbezczeszczenie, no mocna jakaś taka ingerencja, zwłaszcza przy kulcie, coś bardzo bulwersującego pewnie dla Żydów. I ci mówią mu, bo są ciekawi, jak Jezus reaguje na taką nowinę. Wiecie, to był taki news, bardzo mocny news, bardzo wstrząsający, budzący dużo właśnie buntu, jakiegoś walki, chęci odwetu pewnie na, na, na Piłata, na Piłacie i na Rzymianach. Pamiętamy też, że w tamtych czasach rzeczywiście jakieś święta były okazją takich zamieszek, buntów, dlatego Piłat sam przybywał na święta z dodatkowym oddziałem wojska, aby pilnować porządku tych uroczystości, żeby tam właśnie jakieś dziwnych rzeczy, dziwne rzeczy się nie działy. Ale Jezus jest tutaj oczywiście, jak zawsze, jakby tak politycznie neutralny, czego to nie interesuje. On wszystko, co słyszy, co, co, co się dzieje wokół niego, odnosi do rzeczywistości duchowej, do tego, by nam pomóc w zbawieniu. I tak jest też tym razem, kiedy Jezus właśnie y, przede wszystkim rozlicza się tutaj, czy jakby kończy taką tak zwaną zasadę odpłaty, tak? Którą Żydzi dość mocno przeżywali i tak na to patrzyli. To znaczy, dlatego tutaj zabił tych właśnie ludzi Piłat, bo byli grzesznikami, bo na to zasłużyli. To była kara za ich grzechy, tak? Jezus potem przywoła sam przykład wieży, która w Siloam się zwaliła, więc jakaś katastrofa, to już nie krzywda od człowieka, ale jakieś nieszczęście, jakieś właśnie ym, jakiś wypadek, katastrofa, to mogła być katastrofa, wiecie, naturalna, jakieś tam tsunami, trzęsienie ziemi, albo jakiś, jakiś właśnie taki wypadek w mieście, coś się zwala, niszczy i tak dalej i przy okazji giną ludzie. I mówi to samo, tutaj nie jest tak, że ci ludzie, osiemnastu tych było właśnie grzesznikami, dlatego oni umarli, zginęli, ponieśli karę za swoje złe życie. Nie, to to nie działa teraz. Jezus kończy z taką zasadą. Zresztą sam będzie przykładem kogoś, kto był piękny, sprawiedliwy i, i wyjątkowy, najwspanialszy, niewinny, a umiera haniebną śmiercią w wieku trzydziestu trzech lat. W każdym razie to jest pierwsza taka sprawa. A potem nam mówi, że no, yy, mamy sami wyciągnąć z tego jakieś wnioski. To jest jakieś wydarzenie, na którym mamy podjąć refleksję. Chcę, żeby oni podjęli refleksję nad, nad sobą, że, że też nam się może zdarzyć taka, no po prostu, że tak powiem, no, przypadkowa śmierć, tak? I, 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 i pytanie, czy będziemy nawróceni, czy będziemy godni bycia z Bogiem, czy będziemy blisko Niego, czy On będzie w naszych sercach i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest, to jest takie jakby tutaj główne przesłanie Pana Jezusa. On mówi, nawet Pana Boga nie usprawiedliwia za, te, za tą katastrofę w Siloam, czy, czy właśnie yy, nie wyjaśnia, czemu są źli ludzie i, i czemu Bóg ich nie zabija, wtedy Piłata, dzisiaj Putina, tak? Tylko właśnie chce, żebyśmy wyciągali wnioski, umieli odczytywać te wydarzenia. I, i dalej, gdy chodzi o to nawrócenie, Jezus podaje przypowieść, by wzmocnić ten przekaz jeszcze, by nam zostawić jakiś obraz. I podaje nam przykład figowca. Rzeczywiście figowce sadzano często w winnicy. I po siedmiu latach od, powiedzmy, posadzenia taki figowiec powinien wydawać owoce. Tak to było w naturalnym, dobrym rozwoju tego drzewa. Nawet wydawał dwa razy rocznie owoce zielone, takie świeże figi miękkie, na wiosnę i na jesień, takie fioletowe podobnoż. W każdym bądź razie nawet dojrzały, dojrzałe drzewo było w stanie dać sto kilogramów owoców i uwaga, zawsze jak już zaczął owocować taki nam figowiec, to owocował. Nawet jakby, jakby słaby rok, w sensie posłucha i tak mało wody i tak dalej, zawsze wydawał może trochę mniej, ale owoce. Więc ten przypadek, który Jezus podaje, jest bardzo nietypowy. Nietypowe jest to, że przez trzy lata, chociaż powinien wydać owoce, to drzewo nie wydaje owoców, tak? To się po prostu nie zdarzało. I druga rzecz, zawsze jakby takie po prostu drzewa wycinano, koniec, kropka, bo jak tutaj sam mówi ten gospodarz, wyjaławia ziemię. I taka interwencja tego ogrodnika, który tutaj się angażuje i mówi, jeszcze na rok pozostaw, okopię go, obłożę nawozem i tak dalej. Tego nie mamy takiego przypadku w Starym Testamencie, by tak traktowano na przykład jakieś drzewo jakieś, czy tak, tak walczono o drzewo. To jest znów druga taka nietypowa rzecz, którą Jezus podaje nam w tej Ewangelii, która pokazuje nam, krótko mówiąc, że Bóg walczy o człowieka, jest cierpliwy dla niego, gdy chodzi o nawracanie się. Ale też widzimy taki element także takiejś kary, która tutaj może przyjść, czy konsekwencji braku nawrócenia, także w przyszłości możesz go wyciąć, jeżeli nie będzie owoców nawrócenia. Moi kochani, o, tu mi się coś, moja kamerka przewaliła. O, dobra, niech będzie tak. Yy, moi drodzy, trzy takie jakby światła, czy jakieś takie praktyczne zastosowania tego tekstu. Pierwsze, obraz Boga. Tak, tutaj mamy bardzo taki piękny obraz Boga, który nam się pojawia zarówno przy powieści, jak i w tym komentarzu Jezusa do tych nieszczęść, że tak powiem. Pierwsze to Bóg jest bardzo dobry i cierpliwy dla nas. Cierpliwy, łaskawy, miłosierny, czeka na nasze nawrócenie. I co więcej, tak jak ten ogrodnik zabiega o nasze nawrócenie, stwarza nam okazję do nawracania się. Jakby przez różne właśnie wydarzenia chce nas jakby tutaj jakby zachęcić, byśmy powalczyli o to, by wrócić do Niego, by żyć miłością, by właśnie porzucić jakieś grzeszne, złe postawy, no nie jakieś tam, no nie będę podał przykładów, ale, ale tak właśnie, tak właśnie będzie. Bóg, który jest tutaj dobry, cierpliwy, czeka, daje nam jakby nadzieję nawet na to, bo wydaje się to ten owoc tutaj, to drzewo jest to jakby zupełnie jakby no beznadziejne, powiedzielibyśmy. Trzy lata nie wydaje żadnego owocu, to jest bez sensu go dalej trzymać, a jednak, a jednak, tak? Bóg ma ciągle nadzieję na to, że się nawrócimy. Dwa, oczywiście Pan Bóg nie jest tym, który odpłaca nam tak bezpośrednio karą za nasze grzechy. Ten obraz Boga tutaj Jezus bardzo pięknie ustawia.
Tutaj nam odcina nas od tej starotestamentalnej, być może nawet mocno żydowskiej właśnie wizji Boga, który będzie karał, jakieś nieszczęścia sprowadzał i inne tam jakieś problemy, kłopoty dla tych, którzy grzeszą. Nie. Tutaj mamy obraz Boga, który daje nam czas, daje nam różne możliwości nawracania się. Wiemy, że każdy jest grzesznikiem i każdy po prostu potrzebuje nawrócenia. Druga sprawa to jest odczytywanie znaków. Moi drodzy, mamy problem czasami, żeby usłyszeć Pana Boga, tak? Nawet jak na modlitwie, nawet odczytując Pismo Święte, Ewangelię. Bóg cały czas do nas mówi przez wydarzenia. Bóg mówi do nas przez wydarzenia, tylko my ich nie odczytujemy. Przylatują tam. Czasami się na jakiejś powierzchownej, ojej, katastrofa, co tam się stało, ojej, jakieś szczegóły znamy nawet jakichś strasznych wydarzeń, a nie zastanawiamy się nad jakimś głębszym przesłaniem, na przykład o kruchości ludzkiego życia, o tym, że mnie się też może takie coś zdarzyć, że mam się nawracać, że mam być zawsze blisko Boga, w stanie łaski uświęcającej, tak? Mam się być oderwany od pewnych rzeczy ziemskich, bo mogę je utracić z dnia na dzień. Refleksja nad wydarzeniami, wyciągnięcie wniosków pod kątem zbawienia wiecznego, bo na tym Bogu zależy, tak? Bo o to tutaj chodzi, bo tego chce nas Jezus i Bóg, nie? Jak to, co widzę, słyszę, ma służyć mojemu zbawieniu? Jakie mogę wnioski dla mojego zbawienia wyciągnąć, bardzo praktyczne i wprowadzić w życie. I trzecia myśl to owocowanie, tak? Mamy owocować, czyli dawać dobro innym, troszeczkę jakby odwrócić uwagę od siebie i skupić ją na innych, by im dawać. Zobaczcie, drzewo samo w sobie, taki przedfigowiec, nie potrzebuje owocować. On tylko potrzebuje mieć tam dobre korzenie, brać wodę, tak, nie być jakoś tam niszczony przez jakieś wiatry, jakieś złamania i tak dalej. I świetnie, liście wystarczą, super. Nie? Owoc, owoce są dla innych, owocowanie jest na przyszłość, na przyszłe pokolenia i tak dalej, ale dla niego samego nie. To jest taki jakby symbol egoizmu, egoisty, który tylko żyje dla siebie, jest mu fajnie i wygodnie. Tak? Nie. Mamy, będziemy sądzeni właśnie z owocowania, ze służby innym, z tego twórczego, bardzo twórczego, nie, dawania dobra innym. Pytanie, jak nam to wychodzi, czy też właśnie w Wielkim Poście nam się udaje tutaj twórczo kochać innych i bardzo świadomie mieć dystans do siebie, po to też jakiś post, nie kupuję sobie czegoś, odmawiam sobie czegoś po to, by jeszcze piękniej i może na nowy sposób twórczo służyć innym. I na takie postawy was błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.